Mordziu, Niema Lekko, Sujbitron dzisiaj będzie robił leczo. No dobra, mordziu, bierzemy paprykę na te leczo. O, pierwszy produkt papryka na leczo. Dobra, następna będzie cukinka, mordeczki, jakaś taka mniejsza. O. Bierzemy taką cukinkę. Ale patrzcie, mordki, tu mam lepszy zestaw. O, taki kolorowy, będzie ładniej wyglądać. Biorę te papryki. Mordki, nigdzie nie ma bakłażana, ale w końcu go dorwałem. Tutaj z tyłu chłopaków, więc idziemy robić leczo. Mordo, żeby było leczo, to musi być kiełbasa. Ja mam kiełbasę podwawelską olejnika, więc zaraz będzie robił leczo. SujbitTHS klika. No i dobra, mordki, jedziemy z najważniejszym składnikiem, z kiełbasą pierw, mordzie. No i dobra, kiełbasa ląduje w garze, mordziu. No i mamy tutaj, mordzie, tak zwaną paprykę trikolor, czerwoną, żółtą i zieloną. Do tego cukinka, też w kosteczkę poszatkowana. I bakłażan. Bakłażan daliśmy trochę soli, bo on jest gorzki i później wrzucimy go do wody. No i później wszystko do gara. Dobra, mordki, teraz będziemy dusili pomidorki. No i dobra, tak jak mówiłem, pomidorki się już duszą. I teraz do gara wjeżdża papryka. Wrzuca SujbitTHS klika paprykę. Dalej jedzie, o, cyk, cukinka. I ostatni wjeżdża, o, bakłażanek. Dobra, mordziu, mieszamy to teraz, mieszamy to w garze. O, w ten sposób mieszamy. No i mamy tutaj, mordziu, wszystkie składniki. Wrzucił do tego gara SujbitTHS kliki. I niech teraz to się, mordziu, dusi. I dobra, teraz te pomidorki i ten sosik, co tu został. O, sosik. I zaraz będziemy mieli z tego, o, leczo, mordo. No i dobra, jeszcze raz, o. Mieszamy, mieszamy. I przykrywamy. No i dobra, mamy te leczo, robiło się troszeczkę, nie? Tak z 2 godzinki na wolnym ogniu. I zaraz zrobimy szybki test, czy naprawdę dobre te leczo jest. No i mordziu, szybki robimy tego test. O, trochę ryżyku. Tak, jest, o, trochę ryżyku, o. Leczo. Próbujemy. Kozackie leczo.